Jeżeli macie ochotę na coś owocowego, co dodatkowo Was pobudzi, to z pewnością zainteresuje Was taka yerba mate jak Verde Mate Fruit Force. Ale w gruncie rzeczy o jakie owoce tutaj chodzi? Dzisiaj to dla Was sprawdzę. Spójrzcie na tą idealnie zalaną yerba mate. Teraz pozostaje tylko zanurzyć naszą bombiję. I pora przekonać się, jakie to owoce mnie teraz uderzą. Ta ogromna tajemnica jest już dla mnie całkowicie jasna. Ja tutaj czuję głównie owoce leśne. Głównie jest to coś pomiędzy jagodą a truskawką. Przepraszam bardzo, jest tu jeszcze jeden bardzo wyraźny smak i jest to smak malin. I tak jak na początku czułem głównie mate green, tak te wszystkie smaki owocowe, one uderzają z czasem. Rzeczywiście jest to taki fruit force, chociaż na początku można się go nie spodziewać. Owocowa mate green moim zdaniem jak najbardziej godna polecenia.